Cześć wszystkim, witam Was na codziennym przygotowaniu rynku w złotach. Mamy 27 marzec, godzina 12, prawie 40. Dzisiaj nam może być bardzo ciekawa sesja. Jesteśmy w bardzo fajnym punkcie. Zobaczcie, że lekko nadbiliśmy ATH na overnightie, więc jest lekko przebite. Mamy nowe szczyty na złocie. Tutaj bardzo dużą lukę. Mamy dużą lukę. Także bardzo ciekawa sesja, czy będziemy mieli zanegowanie, czy akceptacji nowych cen i wyżej. Szczerze powiedziawszy, trochę życzeniowo, ale dla mnie najlepszym rozwiązaniem było, jeżeli byśmy na sesji dostali dużo pojedynczych, w miarę dużo pojedynczych wydruków do góry, następnie zanegowanie, zejście poniżej ATH z overnightie i zamknięcie tej luki. Natomiast to jest, mówię, życzeniowe. Tak bym chciał, żeby to wyglądało, natomiast zobaczymy, co nam sesja pokaże. Kolejna kwestia, zobaczcie sobie na TPO. Na TPO mamy słabe punkty referencyjne, czyli okres A, odbiliśmy się dokładnie od overnight high. Momencik, tutaj muszę bo się trochę przylagował. Dobra, dokładnie od overnight high zeszliśmy, następnie w okresie F praktycznie jeden tick poniżej dołku z overnighta się odbiliśmy. Kolejne H, I i J też mamy bardzo słabe punkty referencyjne, to jest bardzo słaby punkt, słaby dołek i od niego wyszliśmy do góry. Jesteśmy teraz bardzo wysoko. Overnight jest bardzo wydłużony, jest bardzo długi. Praktycznie cztery dystrybucje, tu mamy pierwszą, drugą, tu jest trzecia i tu jest czwarta dystrybucja. Zobaczymy, czy nam się to utrzyma, czy jednak to rynek zaneguje i zjedziemy do dołu. Jeżeli chodzi o wykres jeszcze dzienny, zobaczcie, że tutaj, tak jak mówiłem, że bardzo możliwa będzie już równowaga po wybiciu tego szczytu z 24 i tak właśnie dostaliśmy dzień wewnętrzny 26, czyli wczoraj, no i dzisiaj w nocy po prostu rajd do góry, przetestowanie tych szczytów. Zobaczymy teraz, czy tak jak mówiłem, będzie akceptacja i wyjście do góry, po prostu rajd dalej do góry, czy jednak zanegowanie i ponowne testowanie dołków. Dalej, dzisiaj jeszcze mamy bardzo dużo danych, bardzo fajnych danych. Mamy tak, o 13:30 PKB ze Stanów, saldo obrotów towarowych, wnioski o zasiłek dla bezrobotnych, czyli może być fajna zmienność tutaj.
która może albo wyciągnąć cenę bardzo mocno do góry, albo zamknąć tą lukę. No i następnie o 16 indeks Kansas City Fed dla przemysłu, już może mniej takie ważne dane dla złota, ale jednak trzy gwiazdki są. Dalej jeszcze tutaj dzięki wielkie dla OPR-a, zwrócił tu fajną uwagę, jeżeli chodzi o kontrakty kwietniowe. Tutaj zobaczcie, mamy wolumen 172, natomiast już czerwcowy, który jest w tym miejscu, już wolumen 113, wczoraj był 89, więc ten wolumen czerwcowy nam wzrasta, więc też będę obserwował ten, to jest właśnie czerwcowy już kontrakt, więc już będę tutaj zaznaczał punkty referencyjne i porównywał jeszcze z kwietniowym. Jeżeli tutaj się przyjrzymy, zobaczcie, że tu okres A jest nadbity. Tylko tu muszę sobie zmienić, on jest nadbity jednym tikiem, więc jest też słaby. Jeżeli chodzi o dołki, tutaj okres F jest w miarę dobry, bo nie dojechaliśmy, praktycznie to są 3 tiki jeszcze zostały. Natomiast okres F, I i J jest także w jednym punkcie, więc to też jest słaby punkt referencyjny. Więc sytuacja jest bardzo podobna, jeżeli chodzi o oba kontrakty. No i teraz zobaczymy, co się będzie działo. Tak jak mówiłem, czy dostaniemy tą akceptację, wyjście do góry, czy jednak zanegujemy to i pójdziemy do dołu. Także bardzo ciekawa sesja nam się zapowiada w dzisiejszym dniu. Także życzę Wam powodzenia i żebyście nie zostali tutaj poszatkowani przede wszystkim na tych danych, które będą właśnie o 13:30. Życzę Wam powodzenia w handlu dzisiejszym. Również zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Niech zasięgi się zwiększają, może jeszcze innym będę mógł tu pomóc w analizach. Będą mogli sobie tutaj te analizy moje do swoich strategii, swoich przemyśleń tutaj dołożyć i może uda się zwiększyć komuś zyski. Także dzięki wielkie z mojej strony to wszystko. A jeszcze overnight. <clears throat> Overnight mamy bardzo wydłużony. Także zobaczcie, że overnight jest long. Zobaczymy, czy dostaniemy tutaj korektę. Jeżeli nie pokryjemy, dostaniemy leciutką korektę i nie dostaniemy tej korekty, wyjście w górę może oznaczać to dalszy rajd w górę lub może pójść trendowy ruch w dół, pokrywając te wszystkie punkty referencyjne. Właśnie jestem bardzo ciekawy tej dzisiejszej sesji, jak ona dzisiaj przebiegnie. Także tutaj będę siedział i obserwował dość bacznie. Dzięki wielkie jeszcze za oglądanie i do zobaczenia jutro. Hej!